Siemanko, z tej strony Kotlecika. W dzisiejszym odcinku jesteśmy już na y, lipcu, będą żniwa, żytka w dzisiejszym dniu, ale na początek to jedziemy na skup. Y, co jest luksusowo sprzedać. Tutaj trochę drogi było, więc już jak będę przy tym, przy skupie, to już postanowiłem, że zacznę nagrywać, bo to nie ma sensu. Wcześniej, oj. Tutaj trzeba zajechać. Tutaj się roz... Tutaj elegancko, no to. Dobra, ulele, ale swojej waga, dobra. Pyk, i teraz jadymy tam. Na kratkę i be, be, będziemy sprzedawać. Odcinek dobry, dobry tam, panowie. Rochu jakoś nie ma. Najwidoczniej. A to niby lipiec, to już ze świeżym zbożem powinni, a ja tutaj soję wiozę. Kurczę, fyla. Dobra, dobra, tutaj kasa leci, dobra. Będzie na nowy nabytek, dobrze, super, bardzo ładnie, elegancko. Cena środowiskowa, premia luksusowa. Dobra. Dzisiaj sobie jedziemy. Be zrobię cięcie, jak będę jechał, bo to się nie opłaca pokazywać wszystkiego, bo trzeba by było w ciszy jechać, to zrobię cięcie. Jak będę przy... no, praktycznie już przy gospie, to to, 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 to się do was odezwę. Z mlekiem dzisiaj nam nie przyjedzie, przyjedzie y, ten kolejnego dnia żniwa albo potem, dobra. Tutaj cyk. Elegancko zaważony. Można wyjeżdżać. Dobra. Tutaj wyjeżdżam na drogę, tutaj auta jeżdżą, to już w gos- no jak będziemy przy gospie, to będziemy się widzieć już. Praktycznie to będzie to widzu cięcia. My już tutaj przy gospodarstwie wracamy. Jesteśmy już praktycznie przy gospie. Jest to piąty, bo musiałem sobie trochę stanąć. Cyk, piąteczkę zarzucę. Kierunkowskaz sedam. Mi się hałda obornika nazbierała, jak nie wiem. Tutaj trzeba będzie trochę wyszurować. Dobra. Najpierw to sobie wezmę przyczepę chyba tą drewnianą. Rozrzutnik sobie zapomniałem przerobić. Kurczę fyla. No ale to trudno, niech już... Te dwie przyczepy mi raczej wystarczą. Dobra, rozrzutnik będzie używany za niedługo, to... Chill, chill, chill. Tutaj na słomę będzie robione na razie. Będzie poletko. Czekaj, mam tak, mam dyszel, dobra. Tu mi trochę lakier schodzi z tej z trzydziestki, trzeba będzie już nad nowym nabytkiem pomyśleć. W końcu. Nad nowym nabyteczkiem.
Dobra. Hop. Jedymy. Kurczę, chwila, zapomniałem, żebym sobie tutaj postawił tą przyczepę. Dobra, skleroza. Będę wiedział, że skleroza nie boli. Mam nadzieję, że on tam jest przy tym polu, bo ugada-, ugadywaliśmy się, że dosyć wcześnie będziemy kosić tutaj. Gdzie wczesne koszonko. Bo ostatnio lampa, jak nie wiem, jest, to szybko schnie, jakoś rosa też nie, nie ma jakoś dużo. Idź, kurde fyla. Dobra. Kierunkowskaz zadamy. I jeszcze jedno. Już mogę jechać, dobrze. Już mi pozwolą, tutaj nie ma. Tutaj se kierunkowskaz wyłączymy. A tutaj se światełko i piąteczkę załączymy. I cyk, sus-, sustecka latuje. I jedymy. Jedymy na pełnej. Tutaj kurczę, coś tego auta jadą, jak nie wiem, z rana do roboty pewnie. Wszyscy fruną. No ja też frunę do roboty aktualnie. Kurczę, chwila, tutaj z przyczepką mam cudowną, piękną. Dobra. Tutaj se skręcę. Tam tutaj se też skręcę, dobra. Światło mogę wyłączyć. Tutaj wysiądę, tam wsiądę, tu wysiądę. Polecimy tutaj. Kurbao se kupił, kurbao. Merlo takie. No ładne, kurczę, chyba. Zobaczmy, czy on tu na gospodarce jest. Nie ma go, ależ heca! Nie ma go. Nie ma go tu na gospodarce, kurczę, fyla. Mógłbym niby was zaprowadzić trochę, bo jego gospie tam tutaj fędzika, laweta. Jest tutaj a jakiś rupeć, ciągnik, taki starutki, tutaj przetrząsarka i siewnik. Mam nadzieję, że trzeba zobaczyć, gdzie on to kosi. Skoczę na gospę po rowerek i jadymy sobie zobaczyć, kurczę fyla, gdzie on to kosi. Może tamten Staszek Mietek, kurczę fyla, będzie wiedział, co on co ma każde imię świata. Tylko trzeba wpierw sobie, tutaj nic nie jedzie, to sobie prawą stroną podlecę na szybko.
Wiem, że się powinno lewą iść, ale tutaj na, tutaj na szybko to... Ten, to trzeba... Oj, kurczę, chwila. Dobra, tutaj se na gospę moją wejdę. Tutaj se mojego sportowca zabiorę. I se pojedymy.
Siema Michał.
O.
Zobacz maila, coś ci tam wysłałem.
Siema, siema.
Oho.
Widzę.
Kurwa. Tu pewnie on gdzieś tutaj kosić. Zobaczymy. To trochę lepiej mi tam co żytką. Oj. Siema, siema.
Siema, siema.
Ej, wiesz gdzie on tam kosi, Michał? Teraz, bo to...
No tutaj,
Bo miał u mnie kosić.
tutaj obok, tam można powiedzieć, z moją kukurydzą, za soją, tam następne pole.
A, dobra. Mhm, widzę, dobra. Dobra, tu se zajedziemy. Tam wsiądę, tu siądę. Cyk, se podejdzie. Oj, kurwa, o, tutaj jakiś mijoczek. Żytka ma te, w tym roku dosyć sporo. Oj, kurwa, żeby mnie nie rozjechał. Aj, ale się wbiła Andoria na obrót. Dobra, czekamy, niech on tutaj dokończy ten przejeź przejaździk mały. Dobra. Dobry, dobry.
Dobry.
Tam się ugadywaliśmy na żyto tam koło ciebie na dzisiaj. Damy radę dzisiaj to skosić?
Dzisiaj damy radę, zaraz, zaraz pojedziemy.
Dobra, dobra.
To to dokoszę i przyjadę.
Dobra, dobra, no to ja tam czekam na polu.
Dobra.
Dobra, widzowie, dobra. Tak jak słyszeli, tak jak widz słyszał. Trzeba będzie poczekać se. Aj kurwa, o szósteczka. No tutaj, tutaj, <laughs> chwilkę widzę, poczekaj. Poczekaj, widzę, trzeba tutaj dać kierownika. Tutaj kurwa, o ma kukurydzę trochę w tym roku, świnki. Aj, ładna ta szósteczka, no ładna. Nie ukrywam, że nie tutaj. Cyk, dobra, znaczy w tamtej żniwa... Oj, kurczę, chwila, muszę silnik zapalić, widzu. Dobra, patrz, niech... Coś mnie na słomie zarzuciło, ale dobra. Tam jedno pole na żyto z żytem będzie dla mnie na słomę, a drugie z pszenicą by Michałowi podaruję, bo on tam potrzebuje trochę. Ty kilka nabytków sobie nakupił, ja też za niedługo będę sobie zakupywał. Dobra.
Dobra, będę wiedział. Oj. No tutaj ładnie ma skubaniutki. Se nakupił fara, będzie sprzedawał. Znaczy, będzie chyba na usługi se go tylko zostawiał. A tak to... Yy, no. Se nową prasę będzie kupował, bo teraz ma tego kejsika z turem. I będzie se do niego kupował widła. A my se jedziemy tutaj na pole, tylko... Pika. Się zastanawiam, czy nie lepiej zostawić... Nie, no dobra, se. Potem przecież zostawię na przyczepie go czy coś. Ten rowerek w zbożu. Dobra. Pojedziemy na pełnej. Zobaczymy, jak to żytko będzie dawać w dzisiejszym odcinku. Tylko może bym zostawił tutaj mu przyczepkę i bym sobie podjechał przyszykować tą drugą. Co tylko tutaj nie wiem, jak się teraz wycofać. Dobra, chwilku. Dobra. Tam wsiądę, tu wysiądę. Tylko idź. Dobra. I hamujemy, by sobie nie wjechać w pszeniczkę, ale elegancko. Uć! U S P syrena wyje. Dobra. Sobie czwóreczkę zarzucę. Dobra. Idź i już przestała być. Ależ magia, widzu. Przestała syrena być. U S P. A i tutaj jest. Uć, kurczę, chwila, już wiem, po co tam jest stop. Dobra, wolne. Mogę jechać, dobra. Od razu cyk szósteczkę, że zarzucę sobie od razu szósteczkę. Trochę se tam przeczyszczę tą, zobaczę tamtą przyczepkę, bo to soja gruba. Grube ziorko ma to chillerka. Dobra. Kurczę, chwila. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj plony. Mi już żytko tam się skończyło dla kur. W tym roku chyba będzie pszenica i żyto dla kur ogólnie, ogólnie będzie. Te dwa będą. Dobra. Tam wsiądę, tu, tam wsiądę, tu wysiądę. Ale idzie. Dobra.
Czwóreczkę se wrzucę, tutaj se podepnę, se od razu dwie przyczepy awaryjnie przygotuję. Se będę na tą sypać najpierw, bo ta lepsza trochę. Dobra, tutaj se trochę bym se pozmiatał widzowie, ale nie będę otwierał, bo to nie ma sensu, bo to nic z kurzu nie zostawiła soja, tutaj czyściutka przyczepa ładna. Elegancko, haj. Dobra, cyk. Jadymy piąteczka. Dobra, i skręcamy se teraz. Nic nie jechało i se szósteczkę zarzu-, za-, zarzucę sobie szósteczkę kurbą. Szósteczka będzie zarzucona, dobra, widz będzie wiedział. Mhm. Uj,
Panie, panie, tam, na, tam nasza druga drużyna pojechała, weź tam panie jakiś pług, bo tam się pole pali.
tak. Kurba, o panie, nie, mo-, nie mam jak tutaj nawrócić, pan.
Pomóż.
Kurba, o mnie za... Nie. Ten.
Stój.
Czekaj pan. Nie mam jak tutaj pana wrócić. Nie... Muszę pan sobie tą przyczepę na pole.
To trąbisz, wyciągnąć cię mam?
Mam tutaj, muszę sobie na pole odstawić pan. Kurwa.
Kurna, tam szybko nie może, ja pierdolę.
Oj, już mi tam Michał jedzie. Mi pokosić. Dobra, ja, mu, ja odstawię przyczepę. Dobra, daj sobie pierwszy wiadę. Dobra, ja sobie tutaj dalej postawię.
Panie, panie, szybko, szybko.
No nim, pany! Żniwa są! Też nie mam czasu.
Gówno mnie to obchodzi.
Kurwa. Pan, podepnij mi tu pan. No odepnij teraz pan. No już lecę. Dobra, tu się na słomę dobrze wiedział, że będzie.
Szybko, szybko.
Kurwa. Z kultywator podepnę będzie lepiej, a nie jakiś pług.
Kurwa. Czasu nie ma, żniwa dupę zawraca i no nie, nie mógł sobie innego wybrać. Kurczę fyla. A tam chciałem pokazać, jak elegancko kosi. Tym, no, niby w tamtym sezonie było widać, jak to rekordzi, jak to rekordzik se idzie, ale na kurczę fyla jednak to jeszcze rok temu było. Dobra. Tam siądę, tu wysiądę. Ja se przez, przez to se przed, pojadę, będzie trochę szybciej. Dobra. Dawaj mnie to, by to nie było jakoś daleko. Bo jak będzie daleko, to kaplica. Dobra, cyk, szósteczkę za, za, zarzucę. Od razu. Kurczę chyba. Hop. Cyk, tutaj se biorę. Wyjadę tędy, żeby było szybciej. Mam nadzieję, że żadna policja nie będzie jechać. Dobra. Jadymy. Jadymy na... Dobra. Zobaczmy, gdzie to mniej więcej jest. Kurwa. Tam kosi, nie mam czasu. Przecież tu ci się nic nie poli. Ja bym wiedział, żeby się coś tam tamti tunti paliło. Mam nadzieję, że się no moje pole nie, za, nie zajarało. Kurwa, bo to by było. Gdzie to jest? Nic nie pali. No to fajnie mnie oszukał. Tak, że się tutaj nic nie pali, to...
Panie jedzie.
No gdzie to pan jest?
Jak pani przyjechać drogę.
Ja pierdzielę. Kurwa. Poka mnie gdzie... Gdzie widzowie, dotarliśmy już na miejsce. Tutaj były kurczę chwila problemy z dotarciem, ale dotarliśmy ostatecznie. Już jodę, już jodę, kurwa.
Szybko, szybko.
Dupa. Zrobię tutaj taki większy łuk troszkę. Kurczę chwila. Dobra, tutaj i teraz. Idź. Teraz tutaj. Dobra, tyle, więcej nie przejadę.
Dobra, dobra, dzięki.
Dobra, kurde chwila. Co będzie, znowu będzie cięcie z wracaniem.
Trzeba będzie wrócić, to zrobię sobie cięcie taktyczne. Bo to nie... My już pod gospą jesteśmy. Se pojedziemy to na szybko odpiąć i jedziemy na to pole. Bo tam pewnie kosi Michał i kurczę fyla pełen zbiornik za... zaro będzie. Dobra. Dobra. Będę, będę wiedział. I siup. Tuti, tuti skręcamy. Cyk, tuti cofamy. Elegancko, haj. Dobra, no to co, widzu, widzimy się na polu. Dobra, widzowie, jesteśmy już tutaj na polu, elegancko. Tutaj Michał kosi mi. Coś on sypał, czy nie? Nie sypał nic. Koguta jeszcze nimo, więc pełnego, pełnego zbiornika jeszcze nimo. O, i chyba jednak pełny jest. Dobra, podjedziemy se. Dobra. Słuchaj, sorry, że mnie tak długo nie było, ale tam mnie strażak zaczepił, żeby dojechać i pomóc, bo się paliło. Ta łąka.
Dobra, ale jak mam rurę wystawioną, to już podjeżdżaj.
Dobra, dobra. Be, przyszłościowo będę wiedział. I zobacz, oj, ale ładne tutaj żytko. No w tamtym sezonie tutaj była soja, więc aż tak to nie dawało. A teraz tutaj ładnie się daje. Kurczę, fyla. Ja tu już mam prawie pełny zbiornik. Znaczy przyczepy. O, jedzie straż kolejna. Co to na tutaj zaparkuje? Co to ona? Panie, co się tutaj dzieje? O kurwa, o, co to jest, pany? Poczekaj, pany. E, Michał, słuchaj, bo straż podjechała pod ciebie na podwórko, co się tam dzieje?
Zaraz się przejdę do nich.
Dobra.
Kurna, nigdy, kurna oleje porozlewane, co za gnój.
Dobra, kurwa, o se tu
Co się tutaj dzieje?
Oleje są porozlewane, no proszę pana, no.
pojedzie.
Nie moja wina, że Merlo...
Proszę odjechać, pro, proszę odjechać ładowarką.
No się tam dzieje troszkę.
Nie moja wina, że się poci.
<laughs> Merlo się poci, widzu. Widzu się poci, Merlo troszkę. Dobra.
Se pojedziemy na gospodarkę, se położymy na środku przyczepkę. Potem się ją sypnie, ele- elegancko haj się sypnie. Dobra, czyli sobie na mojej cudownej karteczce zapiszę, że na razie trzy tysiące żyta. trzy tysiące trzysta, chwilkę, chwilkę widzę. trzy tysiące trzysta a plus tutaj chwilkę. Żyto. Dobra, napisałem sobie. To nie napisałem dokładnie, że trzysta, no tylko trzy tysiące trzysta na razie jest elegancko i sobie drugą przyczepę zaraz załadujemy. Kurczę fyla. Dobra. Sobie ją tutaj wsadzę. Pewnie żytko będziemy tutaj albo tam sypać, nie wiem, bo żyta mamy większe pole w tym, w tym sezonie i kurczę fyla. No troszkę da tego żytka pewnie. A i żem rowerek zapomniał przewieźć. Potem się przywiezie rowerek, kurwa. Uwaga, wypadek. Hmm. Dobra, cyk. Kurczę fyla. A dobra, cyk szósteczkę zarzucę, żeby być szybciej na polu, elegancko. Tutaj tam na O L X-ie patrzyłem nowy, nowy ciągnik, który prawdopodobnie się, się w albo następnym, albo w jeszcze kolejnym odcinku pojawi, bo to za niedługo mleko trzeba będzie sprzedać i nie wiem, czy bank nie będzie musiał mi lekko pomóc tutaj. Ale pewnie nie będzie musiał to. Raczej nie będzie musiał, a jak będzie musiał, no to pomoże bank, no bo jak sobie bank nie pomógł.
Droga nieprzejezdna.
Kurwa, i panie jest kręcą, panie. Jak tutti da więcej niż jeden zbiornik, to trzeba będzie... Jak to się zwie? No, to już do pełna dosypać przyczepę. Jak pęknie, to trudno. Dobra. A, to nie będzie zbiornika nawet, dobra. Jedymy. Ale tutaj gruba słoma wyszła. Dobra. Dobra. No to dzięki za te...
Masz jeszcze jakieś pola do skosenia, czy już wszystkie?
Y... No dzisiaj chyba już tyle, bo jeszcze pszenicę będę miał. Przylecimy na pszenicę. Ja przyczepki w sumie żadnej już nie mam.
Nie, no bo ja jeszcze u siebie muszę skosić.
No to, bo tu masz mi motowidła na żyto ustawione, to kiedy indziej pszenicę? Jutro może czy coś.
Dobra. Dobra, to później, gdzie indziej.
Dobra, no. No to cześć.
Cześć.
Dobra, tutaj żytko jeszcze dwa koła, se to piszę.
Plus dwa tysiące. Zapisane, dobra, se zjadę tutti po rowerek. Cyk. Opa, weźmiemy sobie rowerek, dojedziemy sobie do gospy i prawdopodobnie... Zaczekaj se. Tutti, opa. Sego, o tak, tutti bardziej na burtę sego położę. Idź! No, może być. Uć! Kurczę, chwila, rower, rowerkiem jechać nie będę. Dobra. Patrzmy, co się tutaj stało, bo to ciekawska małpa, kurczę, chwila. I oleje wyczyszczone i kurczę, chwila, tutaj się pali. Fędzior, dobra, prawdopodobnie miał z przyczepami jeździć, ale nie jeździ. O. Kurde, chwila, co to się tam dzieje? Dobra, koło mi skacze. A, policja tutaj tym razem. Kurczę, chwila, tutaj nic nie jedzie, może, można jechać. No i nie o, są jednak ci oznakowani. Nie oznakowani, znaczy się. Dobra, piąteczkę sobie zarzucę. Czemu oni za mną jadą? Kurczę, chwila. Dlaczego? No i tutaj syreny włączone.
Proszę zjechać na pobocze.
Kurwa. Idź, czekaj pany. Czekaj pan.
Na pobocze.
Panie Matko Bosko, nie przyczepę, bo tutaj mam świeże zboże, co nie będzie chleba. Za niedługo.
Tak, tak, tak się wozi rower? Tak się wozi rower?
To, ale panie, tutaj jest elegancko zahaczony.
Proszę go zdjąć, inaczej będzie mandat.
Ale panie, słuchaj, niech pan mnie wpierw wysłucha.
Mandat?
Pa... Kurde.
Dobrze, to idę już wypisywać.
No to tak może być, panie?
Proszę zdjąć, yy, odjechać ciągnikiem na gospodarstwo, potem można przyjechać, potem można przyjść po rower.
Kurczę, chwila. Dobra. Tak nie, to nie jest.
Panie,
Co, panie, ale no to nie wiem, on się sam ładuje na ten, ten, na tą przyczepkę. Ten rower, panie. A panie, a jak mi go ktoś ukradnie, no to co teraz, panie? No co pan musi tutaj czekać i pilnować tego roweru, panie?
to trudno. Do widzenia.
Kurwa. Do widzenia. Dobra.
Tutaj pojedziemy i sobie go wezmę. No to i tak mam już do gospy niedaleko, to sobie dojadę, kurde fyla. Się zawsze przyczepi tym. No,
Przyjąłem.
oj kurde. Wyprzedził mnie skubany. Dobra. Wjeżdżamy na gospę, idziemy sobie po rowerek i będziemy widzu... Widz... Tyle wystarczy widzowi odcineczek. Sobie pobiegnę po ten rower, bo to fajny sportowy. Uć. Kurwa, se tutaj przejdę. Dobra, se go wezmę. Się uczepiła ta policja, kurde fyla. A se z środkiem pojadę. Dobra, jednak nie, bo tutaj auto jedzie. Tutaj se skręcamy na ten i... No to co, no to w tym odcinku będzie tyle, to słomę sobie poza odcinkiem ogarnę, tutaj też sobie wysypię poza odcinkiem, se światła wyłączę. No to co, to do zobaczenia widzowie, do kolejnego i siemanko.